No cześć. Dzisiaj jest ostatni dzień mirkowyzwania i chciałbym, chciałbym je zrobić. Miałem kilka propozycji. Najciekawsza wydawała mi się, żeby przepłynąć sto metrów po pobliskim akwenie zbudowaną przez siebie konstrukcją. Niestety konstrukcja, która mnie by uniosła, miała odpowiednią siłę wyporu, musiałaby być dosyć duża, a ja nie bardzo miałem na to czas z powodu nawału pracy. Wybrałem przeczytanie książki, która kojarzy mi się z latem, opowiedzenia o niej. I wiem, że to nie musi być książka o lecie i całe szczęście, bo mam takie skojarzenie, jak miałem trzynaście lat, było to równo trzydzieści lat temu, moja mama była na kursie organizowanym przez jeden z polskich banków w Londynie. To był kurs językowy, taki specjalistyczny i z tego Londynu przywiozła dwie rzeczy. Kasetę z muzyką, która wtedy w Polsce nie była może zbyt oczywista ani popularna, szczególnie w takiej małej mieścinie na Mazurach, i książkę. Książ- książkę Jeffreya Archera ATwistintheTale. I tu jest dwanaście opowiadań w tej książce. I miałem z tą książką ogromny problem. Mama wróciła w listopadzie, a ja co prawda uczyłem się języka angielskiego, ale uczyłem się go, no jak to w podstawówce, szczególnie pierwszy rok, więc niespecjalnie mi to szło. Byłem też na jednym kursie, no tam więcej się nauczyłem niż w szkole, prawdę mówiąc. W każdym razie od tego listopada do czerwca bardzo mocno przysiadłem do nauki samego języka i kiedy udało mi się skończyć szkołę podstawową akurat wtedy, to siadłem sobie w wakacje do książki, która strasznie mnie ciekawiła. Wiedziałem, że jest polskie tłumaczenie, ale polskiego tłumaczenia nie miałem. I przeczytałem w wakacje swoją pierwszą książkę po angielsku. Potem przeczytałem ich jeszcze parę, ale to była pierwsza. Jeffrey Archer, ATwistintheTale. I w ciągu tych dni wyzwania przeczytałem sobie jeszcze raz te dwanaście opowiadań. Jak zwykle The Perfect Murder robi na mnie największe wrażenie. Choć wszystkie są naprawdę, naprawdę dobre. Najśmieszniejsze jest to, że tutaj jest notatka autora, który napisał w osiemdziesiątym ósmym, wtedy trzeba przyznać, że dość świeżą książkę mama przywiozła. Napisał, że jest to zbiór opowiadań, które zebrał w swojej drodze od Tokio do Trumpington i że dziesięć jest na faktach, mniej lub bardziej potwierdzonych, a tylko dwie są tak naprawdę wymyślone. I powiem wam, że Kiedy czy- czytałem ją pierwszy raz, była bardzo, bardzo ciekawa. Naprawdę Archer super komponował te swoje opowiadania, te swoje historie. Natomiast kiedy czytałem ją ponownie, parę dni temu, to powiem wam szczerze, że największą zagadką dla mnie w tej książce jest to, które z tych dwunastu opowiadań, które to są te dwa wymyślone, a które to są te dwa na faktach. I chyba być może mógłbym znaleźć w internecie odpowiedź, ale szczerze mówiąc nie wydaje mi się, że chciałbym jej szukać. Wydaje mi się, że chciałbym, chciałbym, aby te opowiadania, które szczególnie zapadły mi w pamięć, były tymi prawdziwymi. Colonel Bullfrog i The Perfect Murder. Chciałbym, aby no, Owner Among Thieves również. Chciałbym, aby one akurat były prawdziwe. No i to jest książka, która bardzo mi się kojarzy z latem. Bo pracowałem parę miesięcy ciężko nad tym, żeby móc ją przeczytać i właśnie w lato nadszedł ten czas, kiedy usiadłem ze słownikiem w ręku i byłem bardzo dumny z siebie, bo rzadko musiałem go wyciągać. Co nie znaczy oczywiście, że rzadko zdarzało się słowo, którego nie rozumiałem, zdarzało się dosyć często. Natomiast, natomiast większość słów można było zrozumieć z kontekstu, potem je sobie potwierdzić, no ale były takie, które, od których zależał kontekst i rzeczywiście musiałem sobie sięgnąć do słownika. W każdym razie to jest moja letnia książka. A, i, i powinienem powiedzieć jeszcze, że to jest mirkowyzwanie, co powiedziałem, i że grubas fit, bo nie chce mi się pisać karteczki, przepraszam. Pa, pa.